Aj waj, jak czekista z czekistą, czyli dialogi Pipermana z Piperglancem. Najnowsza książka Stanisława Michalkiewicza do kupienia w capitalbook kropka p l. Pamiętajcie, to koszerny interes.
O co chodzi? Program poświęcony sprawom ważnym. Leszek Szymowski, witam szanownych Państwa bardzo serdecznie i zapraszam na kolejny odcinek mojego cyklu o ofiarach systemu. Sprawa, o której chcę dzisiaj opowiedzieć, dotyczy byłej już pracownicy Wydziału Politechniki Warszawskiej, zatrudnionej na stanowisku adiunkta. Została ona czternastego listopada dwa tysiące szesnastego roku pozbawiona pracy. We wrześniu dwa tysiące siedemnastego roku złożyła pozew do ósmego Wydziału Pracy i Ubezpieczeń Społecznych Sądu Rejonowego dla Warszawy Śródmieście o ustalenie istnienia stosunku pracy w związku z, naruszo-, z naruszeniem znowelizowanego w dwa tysiące jedenastym roku artykułu sto dwadzieścia a obowiązującego od pierwszego października dwa tysiące trzynastego roku i artykułu trzydzieści dziewięć Kodeksu Pracy. Pierwsza rozprawa w tej sprawie była wyznaczona na grudzień dwa tysiące siódmego roku, ale się nie odbyła. Pretekst się zawsze znajdzie, bo trzeba było zmienić sędziego prowadzącego tę sprawę i zmieniono na początku dwa tysiące osiemnastego roku. Do tej sprawy został wyznaczony sędzia Piotr R. Może ta zmiana nie budziłaby tyle kontrowersji, gdyby nie fakt, że ten sam Piotr, sędzia Piotr R. wcześniej w drugim Wydziale Karnym Sądu Rejonowego dla Warszawy Śródmieścia prowadził sprawę z oskarżenia doktor Barbary K. przeciw byłemu dziekanowi Zbigniewowi K. Sędzia Piotr R., jak wynika z akt, prowadził sprawę wyjątkowo stronniczo, nie dopuścił żadnego dowodu przeciwko Zbigniewowi K. i nie krył niechęci w stosunku do Barbary K. Po wydaniu wyroku w tej sprawie karnej w dwa tysiące szesnastym roku przeszedł do ósmego Wydziału Pracy i Ubezpieczeń. W związku z tą zmianą sędziego zostały w dwa tysiące osiemnastym roku złożone dwa wnioski o jego wyłączenie. Jeden złożył pełnomocnik doktor Barbary K. z powodu tego, że ten sam sędzia nie może po raz drugi prowadzić sprawy przeciwko tym samym stronom, a drugi ze względu na brak bezstronności sędziego Piotra R. złożyła sama Barbara K. Na pierwszy wniosek nie odpowiedziano. A wniosek doktor Barbary K. został odrzucony przez przewodniczącego ósmego Wydziału Pracy i Ubezpieczeń. W dwa tysiące osiemnastym roku sędziemu zostaje przydzielona sprawa po wnioskach o wyłączenie. Zostaje w maju dwa tysiące osiemnastego roku ponoć wylosowany przez system losowego przydziału spraw, tylko doktor Barbara K. nie dostała protokołu z losowania. No, nie po to został wy-, zmieniony sędzia prowadzący, aby go wyłączać. Zdążył się już sprawdzić w sprawie karnej.
Ta sprawa pracownicza była prowadzona, proszę Państwa, przez siedem lat. Dopiero siedemnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku został ogłoszony wyrok, ale od ponad dwóch miesięcy nie ma uzasadnienia tego wyroku. Widać, artykuł trzysta dwadzieścia dziewięć, paragraf dwa Kodeksu Postępowania Cywilnego nie obowiązuje. W ogłoszonym wyroku oddalającym pozew sędzia stwierdził, że doktor Barbara K. nie ustaliła istnienia stosunku pracy pomiędzy nią a Politechniką Warszawską. Tylko że <laughs> zgodnie z artykułem, tutaj sprawdziłem, siedemnaście, paragraf dwa, punkt jeden a Kodeksu Postępowania Cywilnego, istnienie stosunku pracy ustala sąd rejonowy. I jeżeli ona ma sama ustalać istnienie stosunku pracy, no to sąd jest do tego niepotrzebny. W związku z tą nowelizacją artykułu sto dwudziestego ustawy Prawo o szkolnictwie wyższym do akt sprawy zostały dołączone pisma z Ministerstwa Nauki i Szkolnictwa Wyższego, poglądy, doktryny, orzeczenia Sądu Najwyższego, z których wynika jednolite stanowisko, że od dnia pierwszego października dwa tysiące trzynastego adiunktów nieposiadających stopnia naukowego doktora habilitowanego obowiązuje ośmioletni okres zatrudnienia na uczelni. Z tym też dniem dziewięcioletni okres zatrudniania tych adiunktów został uchylony. W związku z nowelizacją uczelnie miały od dwa tysiące jedenastego roku do pierwszego października dwa tysiące trzynastego, czyli dwa lata, na dostosowanie statutów do tej zmiany, ponieważ podstawą zatrudnienia adiunktów jest statut uczelni. Na Politechnice Warszawskiej nie zmieniono statutu w tym zakresie, co potwierdził ówczesny rektor Jan Esz w piśmie datowanym na siedemnastego lutego dwa tysiące dwudziestego roku, złożonym do akt sprawy, a skierowanym do innej adiunkt z wydziału, doktor Barbary K., w którym stwierdził, że znowelizowany artykuł sto dwudziesty nie dotyczy adiunktów zatrudnionych przed pierwszego października dwa tysiące trzynastego i powoływał się w tym piśmie na przepisy uchylone w wyniku tej nowelizacji. Tylko że ten znowelizowany artykuł sto dwadzieścia dotyczył wszystkich adiunktów i tych zatrudnionych przed pierwszego października dwa tysiące trzynastego. Czyli w okresie od pierwszego października dwa tysiące trzynastego do dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku adiunkci na Politechnice Warszawskiej byli pozbawiani pracy na nieważnych przepisach prawa, jak i mieli przedłużane umowy o pracę na nieważnych przepisach prawa. Na uczelniach takich jak Politechnika Warszawska, w których nie dostosowano statutu do tej nowelizacji, aby nie doszło do nieważności umów o pracę tych adiunktów na uczelni, ośmioletni okres zatrudnienia wchodził automatycznie i liczył się od pierwszego października dwa tysiące trzynastego. I tak jest w przypadku doktor Barbary K. Jej okres zatrudnienia powinien trwać od pierwszego października dwa tysiące trzynastego do trzydziestego września dwa tysiące dwudziestego pierwszego, a została ona pozbawiona pracy w dwa tysiące szesnastym roku, będąc już w okresie ochronnym z mocy artykułu trzydzieści dziewięć Kodeksu Pracy i w czasie zatrudnienia do trzydziestego września dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku.
W kwietniu dwa tysiące siedemnastego roku ówczesny dziekan wydziału Zbigniew K., na którym pracowała doktor Barbara K., podał do Ministerstwa Nauki i Szkolnictwa Wyższego w ankiecie parametryzacyjnej, że jest ona nadal pracownikiem wydziału i dołączył wykaz jej publikacji ze sfałszowanymi jej podpisami. To dzięki jej publikacjom wydział otrzymał punkty i środki finansowe na działalność. Widoczna jest tu sprzeczność pomiędzy ogłoszonym wyrokiem sądu z siedemnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego a stanem faktycznym i prawnym. Doktor Barbara K. wykazała istnienie stosunku pracy. Jej ustalenia potwierdził dziekan Zbigniew K. W kwietniu dwa tysiące siedemnastego roku w ankiecie parametryzacyjnej złożonej do Ministerstwa Nauki i Szkolnictwa Wyższego. Warunkiem podania pracownika do tej ankiety jest jego faktyczne zatrudnienie na wydziale na dzień składania tej ankiety. Dlatego system Ministerstwa Nauki i Szkolnictwa Wyższego w dwa tysiące siedemnastym roku wykazywał doktor Barbarę K. jako pracownika Politechniki Warszawskiej. No to skąd taki wyrok? Na przełomie kwietnia i maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku skierowałem zapytania dziennikarskie do rzecznika prasowego Politechniki Warszawskiej w sprawie doktor Barbary K. dziewiętnastego maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku rzecznik prasowy Politechniki Warszawskiej na moje pytanie o jej sprawy sądowe napisał, że wyrok w sprawie zatrudnienia doktor Barbary K. został wydany, powództwo zostało oddalone w całości, wyrok jest prawomocny. To moje pytanie brzmiało, skąd rzecznik prasowy Politechniki Warszawskiej dziewiętnastego maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku wiedział, jaki będzie wyrok w tej sprawie, który wydany został siedemnastego października dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Wcześniejszych ustaleń pomiędzy Politechniką Warszawską a sędzią Piotrem R. O tym, że wyroki były ustalane pomiędzy sądami a Politechniką Warszawską, poinformował mnie rzecznik prasowy Politechniki Warszawskiej, a potwierdził to wielokrotnie Zbigniew K., komunikując to otwarcie pracownikom wydziału. Twierdził, że w sądach i prokuraturze ma wszystko pozałatwiane i wszystkie wyroki są i będą na jego korzyść. Takie ustalenia wyroków odbywały się nie tylko pomiędzy ósmym Wydziałem Pracy i Ubezpieczeń a Politechniką Warszawską, ale także wydziałami karnymi tego sądu oraz Sądem Okręgowym. Czytając wyroki wydane w wydziałach pracy i wydziałach karnych, w sprawach z powództwa czy oskarżenia byłych już pracowników, nie tylko pani doktor Barbary K., ale i innych pracowników, w tym dwóch profesorów przeciwko Politechnice Warszawskiej, a konkretnie Zbigniewowi K., były one zawsze na korzyść Politechniki Warszawskiej. Ciekawa dla mnie była lektura uzasadnień do tych wyroków. Treść ich była kopią pism Politechniki Warszawskiej składanych do sądów. W niektórych przypadkach uzasadnienia miały formę opowiadań i ze względu na styl były napisane przez tą samą osobę.
W związku z tymi ustaleniami w sprawie wyroków zastanawiałem się, gdzie są kierowane apelacje od tych wyroków. Apelacje z ósmego Wydziału Pracy Sądu Rejonowego dla Warszawy Śródmieścia trafiają do czternastego Wydziału Pracy i Ubezpieczeń Społecznych Sądu Okręgowego w Warszawie. A dlaczego? Jaki jest tego powód? Otóż przewodniczącym tego wydziału od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku jest były już przewodniczący ósmego Wydziału Pracy i Ubezpieczeń Społecznych Sądu Rejonowego dla Warszawy Śródmieścia. To jest sędzia, który wyznaczał sędziego Piotra R. do prowadzenia przedstawianej sprawy i sam prowadził sprawy niektórych pracowników Politechniki Warszawskiej. W grudniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w jego wydziale został wydany wyrok oddalający apelację doktor Barbary K. Nie wiem, czy ktoś zwrócił uwagę na to, na to, ale wyrok jest nieważny, ponieważ w tym czasie obowiązywała już uchwała Sądu Najwyższego z dwudziestego szóstego kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, która miała charakter zasady prawnej. Ustalenia dotyczyły także zawiadomień składanych do prokuratury przez pracowników Wydziału Politechniki Warszawskiej na działania niezgodne z prawem Zbigniewa K. Prokuratura umarzała wszystkie postępowania przeciwko Zbigniewowi K. Natomiast jak zawiadomienie złożył Zbigniew K., prokuratura od razu wszczynała postępowanie przeciwko pracownikowi. To potwierdza załatwienie sprawy na korzyść Politechniki Warszawskiej. No cóż, te ustalenia wyroków dobitnie pokazują stan naszego sądownictwa. Dziękuję Państwu serdecznie. Do zobaczenia.
Najnowsza książka Stanisława Michalkiewicza do kupienia w capitalbook kropka p l.